Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na zapowiedziany już odcinek zdrapkowej, albo inaczej odcinki, ponieważ mam tutaj całą paczkę mega linii, ale to nie jest zwykła paczka, tylko mieszana paczka. Tak naprawdę po pięć zdrapek z każdej paczki w różnych dniach kupowana. Jedn, pięć zdrapek mam z Warszawy i dziesięć w swojej miejscowości, ale z różnych punktów. No i jedne, że tak powiem, jedne ja kupowałam, jedny mąż, więc taka mieszanka totalna. No i pomyślałam sobie, że zdrapiemy te zdrapeczki wszystkie razem, więc będzie po dwie zdrapeczki na odcinek. Myślę, że to jest ok, bo to nie będzie tak długo, a nie będzie tak za krótko, a zdrapiemy sobie razem. Inwestycja tego, całej tej paczki to jest trzysta złotych, więc rozdzielimy tą przyjemność na dłużej, żeby nie tak wszystko za jednym zamachem. No i co? Zabieramy się. Mam tutaj różne, nie, nie wszędzie mam na przykład, nie wszystkie mam numerki, ale mam na przykład niektóre po dwie, po dwa razy po sześć, dwa razy po osiem, takie są. No i zobaczymy, co tam się kryje. Ja jestem pozytywnie nastawiona, mam nadzieję, że Wy też. Zapraszam do oglądania i do komentowania, do oglądania wszystkiego, co się tam tylko da obejrzeć. No i co? I trzymajcie kciuki. Dzisiaj sobie zdrapiemy zdrapeczkę numer jeden i numer dwa z tej samej paczki, bo tak akurat wyszło. I zobaczymy. I to są zdrapki, które zakupił mi mąż piątego zero piątego. No i patrzymy. Jedyneczkę sobie zaczynamy. Teraz tak, ja Was troszkę tutaj będę przybliżać. Coś mi tam piknęło. No i zaczynamy sobie drapać. Będę głośno mówić, bo wiecie jak to jest. Muszę też dobrze patrzeć, żeby czegoś nie przegapić. Tutaj oczywiście fajne jest jeszcze, że jest bonus. W bonusie jak znajdziemy dolara, no to wtedy przypisaną kwotę yy, mamy i, i tyle. No to co? Zaczynamy. Trzymamy kciuki, zaczynamy część pierwszą i drapiemy. Jakoś muszę jeszcze tak, wiecie, dobrze ustawić, żeby było Wam wygodnie i mi, bo to też jest bardzo ważne. Może tak bliżej, bo boję się, że będzie fokusować. Ok. No i zaczynamy. Pierwszy element jest to pierścionek. No i dobrze. Mamy tu. Dobrze. Mamy tu. Muszę jeszcze zobaczyć w ekran, czy dobrze widzicie. Tutaj nie ma, tutaj jest. Tutaj jest. Jedyneczki różne bywają. Raz coś tam dają, raz nie dają, ale ogólnie są osoby, które lubią jedynki. Kokos. I szukamy kokos. No, wybrałam tą zdrapkę, bo robiłam takie różne rywalizacje i ta zdrapka, można powiedzieć, wygrała, bo cały czas dawała jakąś wygraną. Flaming. Szminka podobna do flaminga. No i mamy tutaj flaming. Może Was bardziej przybliżę. Ok, dobrze. Ups, to już za bardzo. Czekajcie. Ok, ok, ok. Dobrze, niech będzie tak. Flaming. Czy jeszcze gdzieś?
Tutaj mamy. Teraz jak przybliżyłam Was bardziej, no to muszę bardziej patrzeć, czy widzicie. Ok, dobrze. Kolejne. Zegar. Zegar, zegar, zegar mamy tu. Zegar mamy tu. No i więcej nie ma. Ups, ucieka mi ta zdrapka. Szminka. Tu, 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 tu. Jest szansa tutaj, bo aparat mamy, wiecie. Szukamy jeszcze tu. I mamy tu. Trochę tych szminek było. Dobrze. Winogrono. Winogrono, winogrono. Winogrono. Nie ma. Nie ma. No i nie ma winogrona. Dobrze. Nie wiem. Dobrze widzicie, dajcie znać. Piórko. Piórko, piórko. To liść. A my potrzebujemy piórko, ale piórko jest tu. Ok. No i tylko jedno. Dobrze. Kolejne. Klucz. Klucz, klucz, klucz. No, niestety nie ma klucza. Kłódka. Kłódka. Tutaj mamy. Nie ma. Dobrze. Dzwoneczek. Dzwoneczek. Szukamy. Tutaj mamy dzwoneczek. Tutaj jest dzwoneczek. Tutaj. Czekajcie, bo taki by ten... Y, tak strasznie to fokusuje. Czy jeszcze jest dzwoneczek? Tu i tu. Ok, dobrze. Tęcza. Tu nie ma. Tutaj. Tutaj mamy aż dwie. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj mamy też dwie. Dobrze. Kolejna korona. Korona jest tu. Korona jest tu. Szukamy dalej. Koronę. Korona jest tu. I koronę mamy tu. Dobrze. Popcorn. Popcorn. Czy jest popcorn? Jest tu. No i więcej nie ma. Kości. Tu nie ma, tu nie ma. Tutaj. Tu nie ma. I nie ma więcej. Są tylko jedne. Połowa zdrapki za nami. Teraz piłka. Szukamy piłeczkę.
Nie ma. Dobrze. Łódź. Łódź. Szukamy. Tu nie widzę, tu nie widzę, tu nie widzę. Arbuz. Arbuz. Arbuz jest tu. I mamy arbuz tu. Dobrze. Jeszcze jest arbuz tu. Jest arbuz tu i arbuz tu. Arbuz tu i mamy tu. Dobrze. Prezent. Prezent jest tu. Prezent jest tu. Czy da nam ta zdrapka prezent jakiś? Tu. Prezent jest tu i tu. No i więcej nie ma. Dobrze. Słońce. Słońce. Szukamy słońce. No niestety nie ma. Podkowa. Tutaj jest podkowa. Tutaj jest podkowa. Tutaj jest podkowa. No i więcej nie ma. Gwiazda. Gwiazda jest tu. Gwiazda jest tu. Tu i tutaj jeszcze mamy podkowę. Gwiazda jeszcze jest tu. I mamy tu. No myślę, że sakwy nie będzie. Mamy monetę. Moneta. Moneta jest tu. Jeszcze gdzieś szukamy. No więcej nie ma. Sześć elementów do końca. Cytryna. Cytrynka jest tu. Cytrynka jest tu. Tu. No i więcej nie ma. Biedronka. Biedronki jakoś nie widziałam, no ale wiecie, popatrzymy, może akurat gdzieś się zapodziała. No niestety nie ma. Korale. Korale są, ale na razie od początku sobie szukamy. Tu są korale. Tu mamy korale. Tu są korale. No i więcej nie ma. Ananas. Szukamy od końca. Tutaj jest ananas, tutaj jest ananas. No myślę, że sakwy nie będzie. No i więcej nie ma. I dwa ostatnie elementy. Wiśnia. Wiśni jakoś nie kojarzę. No ale spójrzmy. Nie ma. I ostatnie. Motylek. Szukamy motylka. Czy gdzieś jest motylek? Motylek jest tu, ale nic nam nie daje, więc tutaj nie ma. No i co? Ostatnia szansa to jest tylko bonus. Szukamy dolarka, ale mamy perełkę. I niestety pierwsza zdrapka okazała się pusta. No nic. Zabieramy się za drugą zdrapkę i zobaczymy, czy tutaj coś będzie. Może akurat. Także zaczynamy.
Pierwszy element to jest klucz. I przesuwamy. Tutaj jest. Tutaj jest. I mamy na samym końcu. Dobrze. Motylek. Motyl, motyl. Motyl. Czy gdzieś tu jest? No niestety nie ma. Dobrze. Dzwoneczek. Czy tu jest dzwonek? Jest tu. Tu. Tu mamy aż dwa. No i więcej nie ma. Dobrze. Klapki. Klapki. Tutaj mamy. Czy jeszcze gdzieś? No więcej nie ma. Dobrze. Popcorn. Popcorn jest tu. Szukamy, szukamy. Nie ma. Dobrze. Korale. Korale. Korale są tu. Korale są tu. Korale są tu. Tutaj. No i to by było na tyle. Dobrze. Zegar. Zegar mamy tu. O, jeszcze tu są korale. Ok, zegar jest tu. Zegar jest tu. I zegar mamy jeszcze na samym końcu. Dobrze. Kolejny. Diament. Diament jest tu. Szukamy. Może jeszcze tu. Tu. Tu i tu. No i więcej nie ma. Dobrze. Sakwa. Tu nie ma, tu nie ma. Mamy tutaj dwie. Tu nie ma, ale mamy tu i mamy tu. Mamy tu i mamy tu. Dobrze. Kolejna. Piłka. Piłka jest tu. Szukamy dalej tu. Tu. Tu jest piłka i tu. Tu. I mamy jeszcze na samym końcu. Dobrze. Cytryna. Cytryna. Szukamy cytryny. Cytrynka jest tu. I więcej nie ma. Dobrze. Tęcza. Tęcza jest na samej górze. Tutaj jest i tu. Mamy jeszcze tu. Mamy jeszcze tu. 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 I tu. Dobrze. Pierścionek. Pierścionek. Szminkę widzę, ale pierścionka. Pierścionka nie ma. Liść. Liść jest tu.
Piórka są, ale to liście są tu, tu, tu i tu. Dobrze. Szminka. Szminka jest tu. Szminka jest tu. Szminka jest tu. I koniec. Dobrze. Gwiazda. Gwiazda, gwiazda. Gwiazda jest tu. Czuję, że znowu będzie taka zdrapka, że lodów będzie mnóstwo, ale no nie będzie wygranej. Tak sobie myślę, że tak będzie. Tak się układa. Kokos. Kokos jest tu. Czy jeszcze gdzieś jest kokos? Kokos jest tu. Kokos jest tu. I więcej nie ma. Rower. Rower. Jakoś roweru nie pamiętam tutaj, ale wiecie kto jest. No nie, nie ma. Podkowa. Podkowa. Podkowy też. O nie, jest tu. Dobrze. Więcej nie ma. Aparat fotograficzny. Aparatu też nie wiem, czy widziałam, ale trzeba sprawdzić, nie? Piórko. No piórka trochę było. Tu. Tu jest piórko. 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 I tu jest piórko. Dobrze. Ananas. Tu nie ma. Tu nie widzę, nie widzę. Nie ma. Nie ma ananasa. Sześć elementów wiśni. Wiśni wydaje mi się, że też nie widziałam, no ale sprawdźmy na wszelki wypadek. Ok, nie ma. Arbuz. Arbuz jest tu. Szukamy jeszcze. No ale więcej nie ma. Cztery elementy. Łódź. Łódź jest tu, no ale widzicie. Lody. <laughs> Tutaj moneta brakuje nam. Czy jeszcze jest gdzieś łódź? No i więcej nie ma. Dobrze. Słoneczko. Słoneczko jest tu. No i proszę, lodu brakuje. Tu brakuje nam serduszka. No i koniec, więcej nie ma. Dwa ostatnie elementy. Moneta. Moneta jest tu. Brakuje serduszka. Tu brakuje nam biedronki. Tu brakuje nam kości. Tu wiadomo lody. Tu koronę. I więcej nie ma. I ostatni element. Jest to prezent, ale prezentu nie kojarzę, więc nie ma. Jedyna nadzieja to w bonusie. I patrzymy. No, portfel, ale pusty. Także jak na razie dwa, dwie zdrapki pierwsze okazały się puste. No i co, kochani, trzymajcie kciuki za kolejne zdrapeczki. Tak jak mówiłam, inwestycja jest trzysta złotych. Mam nadzieję, że coś nam wpadnie. No, różnie to bywa, ale jestem dobrej myśli. Trzymajcie kciuki i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki, pa, pa!